Witamy Państwa ten cudowny dzień. Właśnie dzisiaj rozpoczynaliśmy bojkowską zimę. Będziemy z Państwem podróżować po tej ukraińskiej bezdrożach. Będziemy rozdawać ciuchy bezdomnym. Będziemy oglądać te okolice, żebyśmy się wszyscy dobrze bawili. Zapraszam na kolejną odsłonę za 2 godziny.
Ruda tańczy jak szalona. Ruda tańczy jak szalona. Wracam do domu po ciężkiej nocy. Byłem u Rudej, kocham jej oczy. Jeszcze teraz tego nie wiem, czy byłem z nią w piekle, a może w niebie. Ruda tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Rudą lalę pokochałem, z rudą noce są wspaniałe. Widziałem wiele, słyszałem jeszcze więcej, ale nawet nie marzyłem o takiej panience. Zamykam oczy i widzę jej ciało. Chciałbym dziś tam wrócić, bo ciągle mi mało. Ruda tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Rudą lalę pokochałem, z rudą noce są wspaniałe.
Jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Rudą lalę pokochałem, z rudą noce są wspaniałe. Ruda tańczy jak szalona. Ruda tańczy jak szalona. Ruda tańczy jak szalona. Ruda tańczy jak szalona.
Nie bardzo mogę mówić, ponieważ ze strachu mnie sparaliżowało.
I to tylko prawą część.
Tak, i ze strachu sprzęgło swaliłem. Ale fajnie jest.
Bardzo, bardzo fajnie.
Fajnie, bardzo fajnie.
Patrol zawsze pali, zawsze wraca, zawsze wraca. A Toyota, jak widać na załączym, proszę tam. Proszę bardzo. Pchają, Toyotę pchają, po prostu pchają ją. Ja mam patrola, nie muszę grzebać. A nie, bad.
Co to jest, żółty śnieg?
Blokad nie pomogły.
Ale ja nic nie zrobiłem, ja tylko gazu dodawałem.
No właśnie.
Tak mnie uczyłeś, Misiek.
Zdjęcia, rób zdjęcia. Nowe tarcze złożył, ja
Kto jest młodszy tu?
Aha, bo jeszcze te małe trzeba odkręcić teraz.
Boguś, nie chcę cię obrażać, ale gdzie nie spojrzysz, to są młodsi.
Ja się głupi rozglądam.
Piecek, ty jesteś głupi po prostu.
Nie Piecyk, tylko ja to wymyśliłem.
Poproszę 10 bułek! Albo nie, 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 nie! 6 bułek, 2 lody, 2 kakao.
Nie przesunie mu trzeba metr tylko, szarpnij go troszeczkę i tyle.
Tyle!
Ej, kurwa, w to koło jedno. Mówiłem, mówiłem.
Dobra, tyle, czekaj.
Przed chwilą mówi, dobra, tylko metr trzeba. A tak mówiłem?